Witam panowie i panie, z tej strony Imirr. Ostatni patch wprowadził dość ciekawą, jak dla mnie dziwną rzecz. Mianowicie, została usunięta możliwość komunikacji z wrogami podczas przerwy i rozgrzewki. Rzekomo ma to pozwolić nam na spokojną komunikację głosową z naszymi teammate'ami w celu obmyślenia jakichś taktyk, wybrania ról i tak dalej. Jak dla mnie jest to strasznie dziwna sytuacja. Zapytacie czemu? Bądźmy ze sobą szczerzy. Do czego najczęściej służy czas przygotowania? Bo z tego co mi wiadomo głównie do tego.
Не могу больше, сука.
Det där är idioten ska jag spela med.
Блять, мое звание, сука, из-за каких-то подрубов, блять. Из-за каких-то подрубов, блять.
Niestety, ale kiedy gramy z randomami, to bardzo mały odłam ludzi gada między sobą. Nie powiem, nie jestem ideałem, choć staram się z nimi rozmawiać, to nie zawsze wychodzi. Mam jednak szczerą nadzieję, że ten patch coś zmieni i może faktycznie będziemy wymyśleć jakieś taktyki z naszą losową drużyną. Kto wie. Moja ostateczna opinia na temat tego patcha jest taka, że wszystko zależy od naszego community. Zmiana raczej na plus, jeśli ktoś będzie z niej faktycznie korzystał, aczkolwiek nie spodziewam się nagłej zmiany w komunikacji między randomami.